Nie, myślę, że mnie zaskoczyli. Myślę, że po prostu trafili zagrywką. To jest naprawdę bardzo mocny zespół składający się z reprezentantów swoich krajów i Honorato zwyczajnie miał prawo dobrze zagrywać i nie było to dla nas jakieś zaskoczenie. Druga sprawa, że nas w tym roku troszkę charakteryzuje ten silnik diesla, że mimo rozmów o skupieniu, bo niewątpliwie jesteśmy skupieni i niewątpliwie wszyscy bardzo chcemy, troszeczkę wolniej odpalamy i dzisiaj był kolejny tego przykład.
Chyba spodziewałem się może trochę większej agresji od początku z naszej strony, bo jednak przegraliśmy mecz w Gdańsku zero trzy i powinniśmy lepiej zareagować, ale no jest taki moment sezonu, że gdzieś e, taka mała nostalgia się wkrada chyba we wszystkie zespoły i cieszę się, że mimo tego pierwszego seta, którego też mogliśmy jeszcze wyciągnąć, to wróciliśmy naprawdę bardzo spokojnie, jak taka wyrachowana drużyna i zagraliśmy swoje tyle, żeby zgarnąć dzisiaj komplet punktów, bo to był nasz cel.
Musieliśmy ustabilizować swoje przyjęcie, to na pewno, i skoncentrować się na naszych założeniach, które w mojej opinii później, czy już od, od jakiejś części tego pierwszego seta bardzo dobrze wykonywaliśmy. Więc bardzo się cieszę, że, że nasza praca przynosi skutek i to, nad czym codziennie trenujemy, umiemy to przełożyć na mecz.
Nie, no ja się cieszę, że mam tak świetny zespół, świetnych chłopaków, e, bardzo mocno pracują nad e, sobą, każdy chce być e, coraz lepszy, chce się rozwijać i to jest e, bardzo budujące. E, zobaczymy, co będzie dalej. E, na razie bardzo fajne fundamenty sobie stworzyliśmy, ale dużo pracy jeszcze przed nami, te najważniejsze momenty dopiero przyjdą.
Zdecydowanie tak, bardzo fajnie nam się pracuje. Myślę, że mamy po prostu fajną grupę ludzi i ja osobiście jestem bardzo szczęśliwy, że, że mogę pracować z tymi ludźmi i myślę, że fajne jest to w naszym zespole, że każdy jest bardzo potrzebny i każdy czuje się bardzo potrzebny i, i każdy razem możemy te, te cegiełki fajnie poukładać.
Nie, no absolutnie. Oczywiście, że jestem optymistą i zawsze chcę walczyć o wysokie cele. Myślę, że trochę na, na wyrost te, te wyniki w porównaniu do tego potencjału naszego zespołu i całej ligi, ale może właśnie, może właśnie znaleźliśmy ten potencjał, bo znaleźliśmy swoją tożsamość w tym miejscu. Mam nadzieję, że to się utrzyma do końca sezonu, bo weryfikacja jeszcze przyjdzie, ale mam nadzieję, że ta jakość utrzyma się z nami koło tego miejsca do końca.
Z kim byśmy nie grali, będziemy się przygotowywać jak najlepiej, tak jak mamy to standardowo w naszej pracy. Na pewno bardzo się cieszymy z tego występu w Pucharu Polski i każdemu życzę tak udanych i, i pracowitych świąt, bo, bo będzie to dla nas duża nagroda za dotychczasowy sezon.
A, ciężko powiedzieć, bo no, tak jak mówiłem, trochę jesteśmy zaskoczeni aż taką dobrą swoją postawą, więc e, ja bym bardzo mocno studził te emocje i, i, i nie, Nie możemy siebie widzieć od razu już gdzieś na szczytach, a musimy dalej ciężko pracować. My nie możemy w ogóle zwracać uwagi na to, co się do tej pory stało, tylko musimy pracować nad swoją jakością i, i ją pokazywać. A czy to starczy na jeszcze, nie wiem, dziesięć punktów, czy na czterdzieści, to dopiero zobaczymy. To, to, to musimy zobaczyć po tym, jak pokażemy tą jakość, którą mamy.